Gdy pałka zbyt ciężka, a czapka przyduża, gdy szczęki kajdanek rdzewieją od deszczu, gdy lizak z mandatem zielony z czerwonym jak ślepy kierowca okrutnie mieszają, gdy pasy rozpięte, a światła zgaszone, a radar pijanych znów robi w balona, gdy korki na rondzie minimalną prędkość mają gdzieś tak samo jak przechodnie pasy, gdy pies nie chce słuchać, w radiowozie zimno, gdy kumpel na służbie przysypia jak sowa, gdy pijak w rynsztoku przeklina gliniarzy, że dziś go nie wzięli do izby wytrzeźwień, gdy dość będziesz miała tego zakręcenia, kradzieży, napadów, gwałtów i wykroczeń, gdy marzyć się będzie urlop wieczny w niebie, gdzie są tylko sami dobrzy, prawi ludzie. To wspomnij cichutko ową chwilę, kiedyś naiwnie jak dziecko w uczciwość wierzyła. I popatrz na chłopca, co być policjantem pragnie znacznie bardziej niż nowych zabawek. On już to pojmuje swą główką maleńką, że szczęście przynosi wierność słusznym prawom. I jak wartkiej rzece wałów i umocnień, że trzeba nam ludzi, co owych praw strzegą.